13 października w kościele świętego Antoniego w Pieszycach odbył się Międzynarodowy Przegląd Chórów Pogranicza Polsko-Czeskiego, w tym roku pod hasłem Muzyczny Maraton. Jak sama nazwa wskazuje, przegląd był prezentacją wykonań chóralnych muzyki sakralnej i świeckiej, w którym wystąpiły chóry i zespoły śpiewacze z obszaru pogranicza polsko-czeskiego. Była to również doskonała okazja do wymiany doświadczeń i prezentacji swoich umiejętności.
W Pieszycach po raz kolejny przegląd chórów pogranicza polsko-czeskiego. To już impreza cykliczna, która wpisała się w kalendarz. Co roku odbywa się w Pieszycach, z czego się też bardzo cieszymy. To niesamowite spotkanie, spotkanie ludzi, ale przede wszystkim spotkanie muzyki, a dla nas niesamowite wydarzenie w związku z tym, że jak powszechnie wiadomo, muzyka łagodzi obyczaje, sprawia, że stajemy się wspólnotą, a to dzisiaj bardzo ważne dla wszystkich i bardzo znamienne i chciałabym, żeby również w Pieszycach ta wspólnota jak najlepiej się rozwijała, bo nie jesteśmy w stanie, my w samorządzie tak naprawdę niczego dobrego zrobić bez wielkiej, wielkiej wspólnej pracy. To również piękne wydarzenie z uwagi na chóry, które nas odwiedzają, które chcą brać udział w tym wydarzeniu. Bardzo się cieszę również z tego, że częścią tego wydarzenia jest również chór pieszycki, którego będziecie Państwo mogli posłuchać. To piękna tradycja, piękne wydarzenie nie mogłoby być realizowane bez pozyskania środków zewnętrznych w ramach polsko-czeskiej współpracy, współpracy z naszymi partnerami, miastem Bohuslawice, miastem Nowa Paka. To już wieloletnia tradycja współpracy, która przekłada się na tak wspaniałe dzieła.
Dzisiaj jest takie święto pieśni chóralnej w Pieszycach, a wszystko jest realizowane w ramach projektu unijnego we współpracy z dwoma partnerami czeskimi. Ten projekt nazywa się Kultura i współpraca nam wszystkim się opłaca. I jak nazwa wnosi, właśnie nam się to wszystko opłaca, bo po pierwsze mamy koszty, ale mamy bardzo, bardzo dużo działań na rzecz naszych mieszkańców, bowiem i dzieci jeżdżą do Czech i korzystają tam z nauki na przykład jazdy na nartach, biorą udział w różnych działaniach kulturalnych. I Czesi do nas przyjeżdżają w rewanżu. Jest tak dużo działań. Ten projekt realizowany jest od 2017 roku do przyszłego, do końca 2020 i naprawdę jest tak bardzo, tak dużo działań. Ja tylko przywołam na przykład, że w ramach tegoż projektu przyjechał do nas pan Zamachowski, wystąpił w filmie w Pieszycach realizowanym i miał również warsztaty i miał tutaj recital. Dzieci ze szkół wyjeżdżają bez przerwy, czeskie dzieci przyjeżdżają tutaj, nawiązane są relacje wzajemne, także i bardzo dużo warsztatów artystycznych się dzieje. No i właśnie dzisiejszy przegląd finansowany jest z tegoż właśnie projektu.
Dziękuję bardzo serdecznie za to panu Golakowi, za jego pomysł polsko-czeskich Dni Kultury Chrześcijańskiej i że śpiewamy pieśni czeskie, i śpiewamy pieśni religijne, i że chcemy chwalić Pana Boga. A koncert dziś uczyniony papieżowi właśnie z tych chórów jest największym darem dla papieża Polaka. I dlatego też dziękując wszystkim chórom, dziękując wszystkim organizatorom tych przeglądów, wszystkim organizatorom przeglądu chórów pogranicza polsko-czeskiego. Jestem wdzięczny Panu Bogu za tych ludzi. I niech się święci ten dzień, niech będą chóry dalej w Pieszycach i niech dalej rozwija się chrześcijaństwo polsko-czeskie. Kto śpiewa, ten dwa razy się modli. I wierzę, że tak jest. Zobaczycie piękno tych ludzi, piękno utworów, które wykonują. To jest też długa, monotonna, ciężka praca, żeby każdy utwór tak przygotować, jak jest przygotowany na ten przegląd. I dlatego też cieszymy się obecnością wszystkich chórów, cieszymy się ich pracą, ich pasją. I dlatego też wszystkiego dobrego i szczęść Boże na kolejne dni polsko-czeskich Dni Kultury Chrześcijańskiej. Dziękujemy wszystkim organizatorom.